I ciach! W tych skromnych progach. Muszę powiedzieć, że to moje przedsięwzięcie wymarzone, aczkolwiek nawet się nie spodziewałam, że to się uda. W 11 miesięcy 50 ponad firm pracowało tutaj nad tym lokalem. Już nie mówiąc ilu ludzi wspaniałych. Nie, no już naprawdę nie powiem, Mariczka tutaj moja kochana jest, dzięki której tutaj to wszystko się zadziało. Tak naprawdę. Pani architekt. I naprawdę wiele, wiele osób, których nie będę wymieniać, bo było do jutra, nie mamy czasu, bo trzeba się jeszcze częstować. Zapraszam na miłą zabawę i dziękuję za tak liczne przybycie i za to, że Państwo jesteście. Pani wójt, dziękuję bardzo Pani Danusi, że tutaj wspiera wiejskie klimaty i że jest z nami, także bardzo dziękuję Panu Tomkowi, bardzo dziękuję. I mojemu cechowi rzemiosł różnych, moja pani prawnik i moi przedstawiciele Belli i mój Dareczek Monisia i w ogóle wszyscy, wszyscy, wszyscy i Madziusia moja kochana i w ogóle, w ogóle, w ogóle i moje serduszka. No i mojemu facetowi, który po prostu jest nasz masażysta, który po prostu proponuje świetne usługi.
Nigdzie nie
Zapraszamy.
Ma cudowne paluszki.
Ma cudowne paluszki. Tak, uzdrawiające. Uzdrawiające dłoni, widzisz, jakie hasło reklamowe. Także bardzo dziękuję i zapraszam do zabawy. Catering na prawo, toaleta na lewo.
Szanowni Państwo, zostałam przedstawiona, więc jakby chcę wyrazić swoją wdzięczność i naprawdę ogromną radość, że pani Sylwia jakby sprawia, że ta gmina Krzymów to będzie taka, do której będą Podążały różne osoby. Jestem pewna, że jest gwarancją dobrej pracy. Zresztą widać po ilości osób, które tutaj zechciały odpowiedzieć tak i są obecne. Dlatego Pani Sylwio gratuluję z całego serca, bardzo się cieszę i wiem, że już wieś to nie jest taka dechami zabita, tylko miejsce, do którego uciekają ci z miasta. Także dziękuję bardzo serdecznie.
Przyjechałem, a tu jakieś zupełnie mechaniczne warsztaty. Coś się takiego działo, szukam spokojnej głowy, nie znalazłem i się wycofałem.
No właśnie, właśnie.
No ale teraz powrót jest i to od razu taki powrót. I to w takim towarzystwie jeszcze widzę, mój kolega serdeczny, a tu w ogóle w branży turystycznej widzę. Nie? Ale z tym to będziesz miała, koleżanko, dużo roboty, bo to jak to zrobić, żeby to...
Tak, no to ja powiem co, kolega płaci za szukanie.
Już nie zarobi. <laughs>
Ja ciągle szukam, ja ciągle szukam.
Ale
Tak, bliżej.